Czy i kiedy potrzebne są szkolenia? Odpowiedź na to pytanie wydaje się banalna. Tak, szkolenia są potrzebne. Z mojej perspektywy wygląda to jednak trochę inaczej. To rozwój wiedzy i umiejętności jest zawsze potrzebny, jednak nie zawsze są potrzebne szkolenia. Można ten rozwój zapewnić innymi formami pracy niż tylko szkoleniami.
Szkolenie będzie najlepszą formą zdobywania wiedzy i kształtowania umiejętności oraz postawy, kiedy spełnione będą następujące warunki.
Mamy wyznaczone cele rozwojowe, co chcę osiągnąć i jaki chcę być oraz sposób mierzenia efektywności podejmowanych działań rozwojowych. Szkolenia, które bierzemy pod uwagę, zapewniają dużo pracy warsztatowej i wymiany doświadczeń. Podstawowymi elementami pracy edukacyjnej na szkoleniu są aktywność uczestników i ich angażowanie przez trenerów oraz dopasowanie form szkoleniowych do oczekiwań. Na podstawie wcześniejszych doświadczeń wiemy, że to właśnie ta forma edukacyjna, szkolenie, jest najskuteczniejsza. To, co ważne w rozwoju, to wsparcie ludzi, którzy nas otaczają. Przełożonego, przyjaciół, znajomych, współpracowników. To oni mogą stać się inspiracją do rozwoju i wzięcia udziału w szkoleniu. Zawsze jednak pamiętajmy, aby zapytać samych siebie, co chcę osiągnąć i jaki chcę być dzięki temu szkoleniu. A o tym, jak przygotować siebie do szkolenia lub osoby, które tam kierujemy, opowiemy za tydzień.